Witam Cię serdecznie, z tej strony Oliwier Gransort. Dziś pokażę zasady i odmiany gry w warcaby na stronie lidraughts kropka org. Podstawową odmianą warcabów, które można zagrać, to warcaby międzynarodowe, czyli polskie, które są oparte na zasadach ustalonych przez Światowy Związek Warcabowy, w skrócie F M J D. Organizacja ta nadzoruje rozgrywki o Mistrzostwo Świata oraz nadaje międzynarodowe tytuły warcabowe. Zasady uwzględniają rozstrzyganie sytuacji remisowych w końcowej fazie gry, kiedy na warcabnicy zostaje zaledwie kilka bierek. Oprócz warcabów międzynarodowych dostępnych jest tu kilka popularnych odmian gier warcabowych, które mimo iż nieznacznie różnią się swoimi zasadami, potrafią całkowicie odmienić charakter rozgrywki. Standard, czyli standardowe zasady warcabów międzynarodowych. Warcaby międzynarodowe gra się na warcabnicy o wymiarach dziesięć na dziesięć. Pomimo że istnieje wiele odmian gier warcabowych, będziemy używać określenia warcaby w odniesieniu do warcabów międzynarodowych. Gra odbywa się wyłącznie na ciemnych polach warcabnicy. Każdy z dwóch graczy rozpoczyna grę, posiadając dwadzieścia bierek, zwanych też pionami, kamieniami lub warcabami, koloru białego lub czarnego według układu poniżej. Notacja w warcabach międzynarodowych różni się od tradycyjnej notacji szachowej. Adres pól nie jest określany przez ich współrzędne, lecz wszystkie ciemne pola są numerowane kolejno od jeden do pięćdziesięciu. Patrząc z perspektywy gracza grającego białymi bierkami, pole jeden znajduje się w lewym górnym rogu warcabnicy, skąd numeracja postępuje do pola pięćdziesiąt znajdującego się w prawym dolnym rogu. Czyli tutaj. Początkujący warcabiści mogą potrzebować nieco czasu, żeby przyzwyczaić się do tej notacji, ale przy odrobinie praktyki szybko nabiorą wprawy. Znajomość notacji umożliwi studiowanie teorii warcabów, czytanie książek warcabowych, a także rozwiązywanie zagadek lub zadań warcabowych. Gracz grający białymi bierkami zawsze zaczyna partię, po czym gracze wykonują ruchy naprzemiennie. Ruch polega na przesunięciu bierki o jedno pole do przodu po przekątnej w kierunku wolnego pola.
Bicie odbywa się poprzez przeskoczenie bierki przeciwnika w kierunku wolnego pola znajdującego się bezpośrednio za nią i jest obowiązkowe. Bicie można wykonać zarówno do przodu, jak i do tyłu. Jeżeli gracz ma możliwość bicia, musi je wykonać. Jeżeli po biciu bierka zatrzyma się w miejscu, gdzie może wykonać kolejne bicie, musi je wykonać podczas tej samej tury. W ten sposób istnieje możliwość zbicia wielu bierek przeciwnika podczas jednego ruchu. Nie wolno jednak przeskakiwać przez tę samą bierkę więcej niż raz w celu kontynuowania bicia. W przypadku, gdy istnieje kilka możliwości bicia, obowiązkowe jest bicie największej ilości bierek w trakcie ruchu. Należy również dodać, że zbite bierki są zdejmowane z warcabnicy dopiero po wykonaniu całej sekwencji bicia. Nieprzestrzeganie tej zasady mogłoby prowadzić do kontynuowania bicia, które jest niezgodne z zasadami warcabów międzynarodowych. Polecamy rozwiązanie tej zagadki w celu zaobserwowania działania tej zasady w praktyce. Jeżeli bierka dotrze do ostatniego rzędu, jest promowana na damkę. Promocja ma miejsce jedynie, gdzie bierka zakończy ruch na ostatnim rzędzie. Nie dochodzi do promocji w przypadku, gdy bierka znajdzie się tymczasowo na ostatnim rzędzie podczas wykonywania bicia. Damka może poruszać się po przekątnej o dowolną ilość pól, zarówno do przodu, jak i do tyłu. Podczas wykonywania bicia może zatrzymać się na dowolnym pustym polu za zbijaną bierką, co daje jej ogromne możliwości. Dowolność jest jednak ograniczona faktem, że nadal istnieje obowiązek bicia największej ilości bierek podczas ruchu. Gracz wygrywa grę, gdy jego przeciwnik nie ma możliwości żadnego ruchu. Może to nastąpić na skutek zbicia wszystkich bierek przeciwnika albo na skutek zablokowania możliwości ruchu bierek przeciwnika pozostałych na warcabnicy. Jeżeli układ bierek na warcabnicy zostanie powtórzony trzykrotnie, taka gra jest uznana za remisową. Gra jest uznana za remisową, kiedy gracze wykonają dwadzieścia pięć kolejnych ruchów damkami bez bicia. Jeżeli układ bierek na warcabnicy zostanie powtórzony trzykrotnie, taka gra jest uznana za remisową. Gdy jeden z graczy ma tylko jedną damkę, a pozostałe trzy bierki, w tym przynajmniej jedną damkę, gra kończy się remisem po wykonaniu szesnastu kolejnych ruchów. Gdy jeden z graczy ma tylko jedną damkę, a pozostałe co najwyżej dwie bierki, w tym jedną damkę, gra kończy się remisem po wykonaniu pięciu kolejnych ruchów przez obu graczy.
Frisian, czyli bierki mogą dodatkowo bić wzdłuż wierszy i kolumn na warcabnicy dziesięć na dziesięć. Warcaby fryzjerskie gra się na takiej samej warcabnicy jak i warcaby międzynarodowych z wykorzystaniem tych samych zasad ruchu bierek. Czyli mamy, mamy tutaj tę wersję. Frysk to odmiana warcabów fryzjerskich. Każdy rozpoczyna z pięcioma pionami. Warcabnica dziesięć na dziesięć. Anti-draughts polega na tym, żeby stracić wszystkie swoje bierki albo stracić możliwość ruchu, żeby wygrać grę. Break draw oznacza, że pierwszy gracz, który dorobi damkę, wygrywa. Russian, czyli wybór dowolnego bi-, bicia. Pion się zmienia w damkę przy przejściu przez ostatnie pole. Warcabnica osiem na osiem. Mamy tutaj. A Brazilian zasady takich warcabów międzynarodowych na warcabnicy osiem na osiem. Czyli mamy tutaj numeracja od jeden do trzydziestu dwóch. Analogicznie jak ma to miejsce w warcabach międzynarodowych, notacja szachowa A do H jeden na osiem, tak jak w wersji Russian. To tyle z zasadami i odmianami gry. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w następnym wideo.